Yo, witajcie wszyscy. Kurde, to nie mój głos normalnie, no co ja poradzę, no ale niech będzie. Yo, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, ja jestem Dzingis i oczywiście to są nasze przygody, czyli przygody grubasów w Minecrafcie. I jest ze mną, tak jak zawsze, od już kilkudziesięciu odcinków Husiek.
Yo! Ja dzisiaj będę spróbował naśladować twój głos, żeby ludziom, wiesz, no...
No, no to jest nie mój głos, no chory jestem, jestem chory, kurde, mam...
Żeby... Dzingis jest chorusi.
Mam momenty takie, że normalnie się czuję, a mam momenty takie, że no kurde, atakuje mi gardło i wszystko inne.
I...
Dobra, idź sikać.
I, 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 i do Dzingisa przychodzi pani i robi mu pik!
Ty pierwszy. Kuj, kuj.
<laughs> Idę, idę się tak.
Kuj, kuj. Ale lejesz normalnie?
O, już. A ja tylko to tak troszeczkę ukapałem. Tak powiem.
To ja też. O, ja też już. Dobra, słuchajcie, byliśmy w kopalni, nie?
E,
Byliśmy i, i żeśmy trochę pokopali.
tak, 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 tak. Byliśmy w naszej kopalni.
I żeśmy trochę pokopali.
Pokopali my sobie trochę.
Dobra, słuchaj. Gdzie ja mam składać te rzeczy, które mam z tej kopalni? Najpierw do przepalarni pewnie.
E, słuchaj, właśnie, no, pasowałoby, kurde, zrobić dzisiaj te, przenieść dwa dyski.
No chociażby, żeby były skrzynki już, no.
<clears throat> Dokładnie, to wiesz co, czekaj, yy, może tak. Yy, aha, bo tutaj mamy ten...
No.
Yy, te, masz te, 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 te do tiny ore bruszy do tego, do posadzenia? Jakby coś to ci tam dałem, dwa.
Mam iron, iron oreberry brusze i mam jeszcze iron oreberry.
Jeszcze tu masz jakieś, ja ci tam dałem, bo tam zabrałem jakieś.
A ten iron oreberry to co to daje? Oto, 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 oto.
No z tego to chyba trzeba przepalić.
Będzie żelazo?
Ja zaraz sprawdzimy. No chyba są te, powiem ci, te, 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 te. Tak, przepalasz i dostajesz... No, dostajesz te iron nuggety.
Ale ich się tam zrespiło, posłuchaj ich.
Oj, padł. A, bo pewnie wiesz czemu się padł, bo te biją go te, no.
No umarł. Bo go bije tamto. <laughs> No.
<laughs> Taka to tak pulwa, pulwa.
To jest taka pułapka.
A tutaj możemy...
Dobra, to czekaj, to co, co ja mogę? Ja mam ze sobą silvery, mam żelaza trochę.
O, właśnie.
Ponad stak. Gdzie to wrzucać te żelazo? Na górę? Do tej skrzynki górnej?
E, na pulwa, pulwa, no. Na pulwę, pulwę.
Do pu- na pulwę żelazo.
Na pulwę, no bo spul spulwujemy to i
Dobra, to, tej drugą pulwę zajmę żelazem.
będzie spokój.
A ty zająłeś żelazem drugą pulwę. To trzecią pulwę ja.
O, drugą, to trzecią pulwę, tutaj mam jeszcze trochę.
A to nie, to nie mam. To mam jeszcze golda, mam osmiuma. Osmiuma będę pulw, pulw, pulwował, co?
Okej, okej. Też mam osmiuma, to też rzucam.
A, a co ostatnie?
I tu mam jeszcze, mam lead ore mam na przykład.
No ja też mam trochę lead ora.
To wrzuć tutaj do ostatniego, a resztę po prostu wrzucę tutaj <clears throat> do góry.
Eee... Czekaj, goldy mam jeszcze.
Czekaj, miałem lead ore, gdzie to było? Kurde, no. Ale mam tak, mam golda, mam ferrous ory jeszcze, ale to się chyba nie pulwaryzuje, nie?
Ferrous ore? Nie, wiesz co, nie wiem, szczerze, a zobacz, testuj.
No jest lead ore. Dobra, nie, leada wrzuciłem, dobra. To słuchaj, to ja pójdę, nie wiem, jak to się zbiera w ogóle? To te, te brusza. Czekaj, zapalę sobie światło.
Yy, chyba musisz chyba...
Nie po to, żebym tyle lamp robił, żeby po ciemku łazić.
<laughs> Ja chwilę zobaczę, jak tam wyrosło.
No zobacz, jak wyrosło, patrz. Jeszcze idzie głupek, widziałeś?
O! Pięknie.
Dobra, idę zobaczyć.
Dobrze, pięknie to wyrosło tutaj.
Tutaj też rośnie.
Ło, panie, tutaj też. Essence Berry Brush.
Kurde, mało tych tych zrobiłem. O, tu jest jedynie puste. I co ja mam z bruszy? Mam irony siedem. To zaraz je tutaj posadzę.
Tutaj rosną.
To, to nie są brusze. Aluminium mam jedno.
Myliłem. Dobra, ja zobaczę, co tam trzeba na te karty.
Amelinium.
Bo nie powiem, przydało, znaczy tych kart by nam się przydało więcej, bo to jest tylko, ile tam jest? Do tych szesnaście, sześćdziesiąt trzy typy, więc...
No ale to na początek, nie? Żeby chociaż mieć już, żebyśmy jakiś ten magazyn zaczęli.
No w sumie tak, no w sumie tak, tak, tak.
Bo my przecież, kurde, bezmagazynowi jesteśmy normalnie.
No tak.
Dobra, zamknąłem. Ty zbierałeś to? Czekaj, może ja tego pozbieram trochę, co? To się czym to się zbiera?
Tyle dirtu
Łapą normalnie?
E, chyba kilofem.
Ale łapą też można.
Eee, a teraz tak, najważniejsza rzecz, czym...
Ale to się zbiera jakoś prawo się klika, czy, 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 czy normalnie się rozbija i się sadzi dalej?
Chyba normalnie się rozbija. I sadzisz. To powinno ci tam wyskoczyć, wyskoczyć tak, wiesz, że to i to. Tak mi się wydaje.
No chyba tak się zrobiło, nie wiem, zaraz zobaczę, bo to były...
Szczerze mówiąc, powiem ci, że nawet nie wiem, bo...
To było aluminium.
Bo, bo, bo...
Czy ja mam aluminium? Mam, tak, to to i to wyskakuje, czyli to sobie sadzimy dalej.
No.
Ale czekaj. A tego nie mogę aluminium posadzić, żeby tu zapełnić. Nie. Czyli te brusze trzeba zbierać aż tyle, aż zapełnimy same, czyli one nie działają tak jak normalne roślinki.
Czyli jak zbijesz brusza, to już... Już nie ma?
No to masz tylko brusz i masz, i masz ten. No nie, no działa na zasadzie takiej... Yy, działa na zasadzie takiej, że kurde, wiesz, dostajesz jedno i drugie, nie?
Aha, aha, no.
O, tiny. No nie przestań mnie tłuc tam, kurde.
Pa, parzy, parzydełka ma.
Se, wiesz, gdzie te parzydełka niech se wsadzi, co?
Bo tutaj si silikony robię. Kurde, możemy, wiesz co, możemy dodać tutaj jeden mod jeszcze.
Też. Jaki?
Na Advanced Inscriber, że będę mógł przerzucić stack i będzie mi to przerabiać, bo to muszę kurde klikać po jednym, żeby mi silikony zrobiło.
No można. To poszukamy najwyżej. Następny odcinek dodamy.
Znaczy ja, ja go mam na, na Huśboxie, także wystarczy tylko, że ci wyślę po prostu.
Aha.
To tam trzeba będzie dodać i już. I będzie elegancko.
Ja tutaj jakoś
Przewybornie.
przewspaniale, nie?
Wspaniale. Przecudownie.
No dobra, a, ty, a mam takie koniczynki mi też wypadły. Wiesz, chcesz koniczynek parę?
Co?
Halo? Mam koniczynki, chcesz?
Co, co, co? E, a za chwilę, no może.
No bo to daje level przecież. To, to, to dobra, to sam je wypiję.
A to sobie nie, wypij i tam wiesz, rzuć do tego.
Idę siknąć. Wiesz, to dziewiętnaście leveli mi dał?
To ładnie.
Koniczynki? No, takie, gdzie ja idę? W górę. No. Ale się, kurde, czuję, jakbym się nie czuł normalnie. Tu, tu. No, zapełniamy te swoje zbiorniczki. Siku, siku. Tu, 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 tu.
Dobra, silikonów. E, muszę tutaj zrobić jeszcze...
Dobra.
Mm, dobrze. A, a dobrze, tutaj mam to.
To są jeszcze te skoncentrowane.
Koncentrat.
Nie wiem, coś zjadłem.
Wiesz co, jakbyś mógł zrobić szkło i spulwaryzować nether quartz, żeby był proszek, to, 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 to tam to się przyda.
No, piasek jest. Nether kwarca, gdzie jest nether kwarc? Mamy nether kwarc w ogóle?
Mamy chyba gdzieś tam u góry będzie.
W skrzynce?
Jakbyś, e, no chyba tak, w skrzynce tam powinien być.
Szkło chcesz zro- mam zrobić, tak?
E, szkło i a ten akwarcyk spulwaryzować, żeby był proszek.
Dobra, to wrzucam. Tu się robi szkło. Wrzuciłem do pieca.
Silicon Logic Circuit Inscriber Logic Press.
Na tych, na tych zewnętrznych skrzynkach gdzieś mówisz nether kwarc jest.
Tak, tak, powinien być gdzieś tam.
Nether. Diority.
Inscriber Logic Press, dobra. Wymieniamy, wrzucamy to. Lecimy. Przynajmniej dwie karty, żeby mnie kurde zrobić, to już będzie coś, nie?
No, to by było już fajnie. Jak ten nether wyglądał, wiesz? Ja kurde nawet dzisiaj sobie nie zobaczyłem.
Takie białe, takie, takie, taka, taka, kurde, takie, nie wiem. Taki kurde płatek, pączuś.
Aha, ale białe, tak?
Biały, biały, no. Ewentualnie, jeżeli mamy w kostkach, no to będziemy mieć, wiesz.
No to ja szukam. Yy, na razie białe to jak wiem, że to wygląda w kostkach, ale...
Ale podobno, wiesz co, jak otworzysz skrzynkę i klikniesz dwa razy na wyszukiwajkę w tym, na dole, tam z N E I, to podobno wyszuka, podświetli nam wtedy te itemy.
No. No.
Więc zobaczysz, czy, czy to ktoś tak...
A, no tak. Czyny ety. Jest nether quartz. O, widzisz? Tak, dobrze mówią.
O, dokładnie, kurde.
Widzicie? Jak się to pisało? Nether. Net.
<clears throat> Dobrze, będę sobie to wykorzystywał też na hu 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 boksie.
No, działa to. Faktycznie. Ja muszę chwilę przerwy zrobić, bo mam telefon od żony, także muszę odebrać dwóch.
Okej, okej.
Dobra, my słuchajcie, zrobimy te <clears throat> kilka sztuk jeszcze tych, tych, tych printed logiców, circuitów. Dzięki czemu będziemy mogli sobie tutaj zaraz ogarnąć temat z procesorem. To jeszcze dwa będziemy mieć piętnaście na piętnaście sztuk tych, to elegancko. Dobra. Łącznie mamy pięć. A, bo tu już mamy logic procesory. O proszę, o proszę, proszę.
Wybaczcie, chwila przerwy, ale musiałem odebrać.
Spoko, to raczej.
Yy, fajnie to, to naprawdę to fajnie wyszukiwarka. O, kolejny nether znalazłem. O, i jeszcze znowu nether.
Bo tutaj logic procesory, dobra, czyli redstone jeszcze tutaj. E, to tak, idzie to.
Także dzięki serdeczne dla widzów, że powiedzieli, że to też działa.
Tu. Dokładnie. <clears throat>
<coughs> Przepraszam.
Tylko, że wszystko kurde po jednym mogę robić. Właśnie to, to ten Inscriber Advance jest po prostu bajka. Wrzucasz i działa.
No wiesz, no nieraz jest tak, nieraz tak nie ma. No nie wszystko jest proste, Huśku.
No niestety, no.
Dobra, mam, mam spulwaryzować ten nether, tak?
E, tak, kwarcyk tak.
No i on robi nether quartz dust, dusty robi.
Tak, tak, i chodzi mi o dust właśnie.
Dobra, ja to jeszcze mam inne rzeczy do pulwaryzowania.
I jakbyś to, jak już to spulwaryzujesz, to jakbyś mógł mi jeszcze czepnąć coś takiego jak quartz glass.
Dobra, czekaj, na razie to ja zaraz odbiorę ten, odbiorę po prostu...
Quartz glass, jak coś robi się, ustawiasz X-a w craftingu z tego, z tych dustów pulwaryzowanych i cztery szkła normalne.
Yy... Mhm. Mhm. Czekaj, nie pamiętam, gdzie to szkło robiłem. Tutaj. Yy, cztery glasy i X z tych, tych, tak?
E, nie, tak, cztery glasy i X z tych.
Z dustów.
Tak jakbyś robił T N T na przykład.
Dobra, jasne. Dobra, tu już idę. Yy, tutaj.
osiem sztuk jakbyś mógł zrobić.
To na górze zostało spulwaryzowane, tak? trzydzieści osiem.
Mieć to gotowe.
osiem sztuk tego potrzebujesz?
E, tak, tak, tak.
Kurde, no czego mi przeniosło tak nie, nie tak, jak ja chciałem? Ma być X, czyli ma być tak, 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 tak.
Para.
I o, pyk. Fuck! Pyk. Pyk, pyk. Pyk. Pyk.
Będziemy mieć piętnaście logic procesorów.
Wiecie co? Zaraz mnie to zdenerwuje.
Ok.
Logic processor.
Tu, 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 tu. I po bokach mówiłeś szkło, tak?
Tak, tak, tak.
Znaczy, tak po tych.
Dwa u góry i dwa po bokach. Charges albo Certus Quartz. Certus Quartz.
Quartz glass to się nazywa, tak? Ile tego potrzebujesz?
Tak, tak, tak. Osiem sztuk.
A, czyli tutaj muszę dać tylko po dwa razy. Dobra.
Charged.
Mam już osiem.
Nie mam zwykłego.
Więcej nie robię, bo szkoda tego kwarcu, nie?
Nie, tak, ja, jasne, jasne, jasne.
Yy, proszę cię, już ci rzucam.
O, to był sobie net... A to był nawet Nether Quartz tego.
Masz. No nie wiem, czy to było coś?
Oj, kwarc... Patrz, kwarc, kwarc glass też mieliśmy.
A to może robiliśmy, albo ty robiłeś, bo ja nie pamiętam.
<laughs> Może robić. No, ale to nic, to, to w sumie to, to, to tak się, tak czy siak się przyda, więc luz, luz.
O, dobra.
Dobra, i teraz tak, y, potrzebuję tutaj.
Dobra, to jest tak, to jest to, to jest to.
Y, tutaj, tutaj, tutaj.
O, tu nam piorun gdzieś pierdzielnął.
O, burza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra, to co ja mam tutaj dzisiaj robić w takim bądź razie?
<clears throat> Yy, pięć sztuk. Teraz ci coś daję te kolejnego. <laughs>
No bo ja stoję tak bez ruchu, no to, to prawda, ja wiem, że ty mnie tutaj szanujesz. Mogę ci się pochwalić, że mam blok diaksów. Znalazłem. Zobacz. Pyk.
Engineering. Blok diaksów?
Zobacz.
A też gdzieś ja miałem blok diaksów.
I mam dwa bloki emeraldów.
No już ci, już ci daję zadanko.
Czekaj, ja to idę... Znaczy, to my ładujemy wreszcie to do tego? Do tego, do tego Transmutation Table'a, czy nie ładujemy?
Ale wiesz co, ładuj tam, jeżeli coś tam będzie, to ładuj, kurde, bo byśmy się za, zachlastali, byśmy się, jakbyśmy mieli tak, wiesz.
Ładuję, bo ja przecież mam... Obsydian mam. Te wszystkie rzeczy, kurde, no bez, bez przesady, ludziska.
Ty mi dawałeś blok diamentów?
No.
No, bo się tak sobie się, kurde, patrzę, skąd, skąd się nagle wziął blok diamentów?
Rzuciłem ci. Nether Quartz do tego nie można się nauczyć. Po prostu zrobimy, wiecie, mi się wydaje w ten sposób, że rzeczy, których się nie możemy nauczyć, to po prostu nie będziemy ich dodawać do M C i tyle.
No dokładnie.
Będzie to moim zdaniem jakieś tam yy, takie fair play, no.
Fair play.
Fair playowatość. Yy, miecz. Sword. Oddałem swój metalowy.
A, tyle dirtów w całym łóżku.
Dobra. Tak. Tak, tak.
Aha, calculation press.
No i co chcesz ode mnie? Co ja mam tu robić? Co tu się robi? Co to za skrzynki? Co to w ogóle jest?
Czekaj, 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 czekaj.
<gasps> Terminal otworzyłem, ale duży. Duży, olbrzymi, olbrzymiasty terminal żeś zrobił.
Calculation, Engineering, Inscriber Logic.
O, wiem co sobie. Stanę się naładuję. O.
Eee, powiem ci.
No. Że?
O, o. Żeby to było to.
Co się stało?
Pure Certus czy Charged?
U, ale wali.
Pure chyba. Czekaj, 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 sprawdzę.
Ale wali po prostu. Kurde, no co się dzisiaj dzieje z tym telefonem? Znowu telefon, znowu telefon, znowu telefon, znowu telefon.
Pyk, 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 pyk.
Dobra. Eee, masz tutaj te.
Eee.
<clears throat> Ładuj do tej, do tego inscribera tam na dół. A tutaj na boczu ja muszę zrobić jeszcze ty, muszę dorobić tych, tych, tych Pure Certus Quartzów, żeby, żeby wyszły nam engineering.
Co mam robić teraz takiego inscribera? Co, co mam robić?
No tutaj, tutaj, tu, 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 tu.
Gdzie? No, no.
Dajesz tam ten w środek, ten kwarc.
Jaki kwarc?
No ten, który ci właśnie dałem. Pure Certus Quartz.
A ten, no, tu, do tego pierwszego, tu?
Tak, tak, tak.
No i gdzie w środek? A tu w środek, tak?
Środek, no.
No i co? No dałem.
I, i robisz takie te Printed Calculation Circuit.
No mam.
I kolejne.
Dwa.
A ja ci, a ja ci zrobię teraz jeszcze więcej tych pure, pure, pure Certusów, bo...
No to po jednym tam można wkładać tylko.
No właśnie tak, a w tym Advance, a w Advance można, a w Advance można dwa.
Fuck.
Znaczy no dwa, <laughs> w sensie nawet i dwa, nawet i tak, nie?
Aha. To mam tego pięć już.
No, no, no.
No co mam z tym zrobić dalej?
No, yy... Zbierać, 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 zbierać.
No jak nie mam już tego kwarcu, już mi się skończyło to, co mi dałeś.
No to już. Masz. E, czekaj, nie, nie ten piasek, nie ten piasek. Masz. Kulki szczęścia!
Coż ty mi tu rzucasz, ty?
<laughs> I teraz idź wsadź to do wody. Tu.
A co ty mi dałeś, jak ja tego nie mam?
<clears throat> No masz. Kulki, kulki szczęścia.
Nie mam. Znikło mi, nie wiem.
Masz.
Gdzie?
Słuchaj, to, to są takie kuleczki. Jak będziesz miał kuleczki mam.
Certus Quartz Seedy, tak? I do wody je wrzucić.
Tak. No i wkładaj je tutaj do wody.
Wszystkie?
Wszystkie.
No dobra. Ja dobrze wrzucam?
Nie.
Nie, co ja wrzuciłem? Nie, przełączyło mi się. Przecież mam je, o tu są, o, Certus Quartz Seedy.
No, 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 no. O, dokładnie. O kurde, ale fajnie z tego dzingisa to leci.
<laughs>
<laughs>
No już.
No i dobra, niech sobie rosną.
I co z nich urośnie? Te kwarce?
Właśnie te kwarcyki, które wrzucałeś tam. No.
Aha.
Zaraz, zaraz wyrosną.
To ja popatrzę sobie też.
Mamy te akceleratory, więc, więc, więc to pójdzie w miarę szybko.
No przyspieszę.
A w międzyczasie, jeżeli to się będzie robić, to zobaczmy, co ja tam dokładnie jeszcze potrzebuję. Eee, calculation processor. Tam calculation procesory widziałem. Printed, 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 printed. Ale... Yy, a, ja, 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 ja.
Kurde, bo ja to złapałem. Ej.
No, wrzuć jeszcze raz. Redstone i printed silicon. Hmm.
O, pyk, pyk.
Się porobiło.
Redstone'a nie mam. Re, re.
Dziwnie mi to podzieliło, wypchało mi to całe eku tym.
A bo tak, bo to y, jeden jest na przykład w jakimś innym stopniu, e, innym stopniu naładowany, a drugi w innym, tak.
A naładowane, a inny w innym. Aha, to taka zamiana. Mhm. No to dobrze, dobrze wiedzieć, dobrze.
Jeden będzie miał tam, wiesz, y, siedem procent urośnięcia.
A kiedy to widać, że, że to się na, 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 nałajdowało się?
Będziesz widział takie, będzie takie, takie, takie insze.
Niższa inszość, tak?
Tak, dokładnie. Takie insze. Takie bolsze.
Dobra, teraz ja pójdę w tym czasie, posprawdzam, jak tam moje, nasze wzrosty roślinek. A tutaj sobie rosną. No, zamykaj się, halo. Tu. Tu sobie też rosną.
No.
Tu sobie już też prawie urosły.
No.
I ostatnie, które było pierwsze. O, ładnie, dobra.
E, tyle dirtu w całym łóżku, nie widziałeś tego puszku.
Turu. Zgasimy światełko.
<clears throat> Dobra, i już chyba będę mógł zrobić pierwsze to, nie? Tak, raz.
Jakieś już tam się pojawiły takie duże, ale chyba jeszcze nie wszystkie. Jeszcze nie wszystkie. Ale już są takie duże. Duże, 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 fajne.
A, tu mam dwa, no, no dobra. Czyli, czyli, czyli je, jeszcze trochę, jeszcze trochę. A tutaj, nie? A już, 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 już.
Już? O, no. Wziąłem. trzydzieści dwa.
No i, no i heja banana.
I znowu to samo.
Znowu to samo. <laughs> Wiesz, jak sobie dodamy moda na następny odcinek, powiedzmy, e, tego na ten, to po prostu wrzucimy, wrzucisz, wrzucisz całość, nie?
No. Dlaczego to się nie chce? Dlaczego to się nie chce?
Nie do, może nie, może nie dorosło jeszcze.
Nie chce wejść. Nie doładowało się jeszcze.
A pokaż, e, jaki ten.
Czekaj, no masz. No trzydzieści dwa, jeden.
Jest tam jakiś procent, jak najedziesz?
No właśnie chyba nie.
Your status parts.
No.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No.
Oho, ho, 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 ho.
No.
Czekaj, calculation. Tak, calculation. Nie, zły, zły pattern wrzuciłem ten. Masz.
A na górze ten wrzuciłeś zły.
No, inny, to był inny.
Pewnie.
Miał być Inscriber Calculation Press, a ja wrzuciłem Inscriber Engineering Press.
No teraz, teraz działa.
Teraz działa. Um, to tak, to w sumie no...
Tu. No, ładuj się, ładuj się, ładuj się, chłopaczku, ładuj się, naładuj się.
Engineering. Yy, my tam potrzebujemy tego, muszę zrobić jeszcze dwie sztuki.
Turu. Mm, mm, mm.
A no tak, żeby zrobić tego dwie sztuki.
Jeszcze jak ten magazyn będzie, to będzie można czy, czym innym się zająć, kurde, bo bez tego magazynu jest tragedia.
O kurde, masakra, to już od... No. Wiesz co, jest tragedia, bo my teraz niewiele tego wszystkiego mamy, nie?
No.
Jakbyśmy mieli wszystko teraz tak pod ręką, to, to by było szybciej, nie?
Jeszcze.
Eee... Logic Processor i Certus Quartz. Logic Processor mam, Certus Quartzów mam. W sumie to bym zrobił. Trochę ja mam.
Co tam będziesz robił?
E, pewien element, który nam się przyda. jeden K M S Storage.
Ja sobie pójdę tutaj jeszcze i, i zobaczymy, czy to można zrobić.
O. Dwa, trzy, cztery.
O to. Nie, nie można tego. Bar ore nie można spulwaryzować? A przepalić? Też chyba nie. A nie można przepalić.
Czego mi tutaj brakuje jeszcze?
Para, para, pam, pam, para, para, pam. Nie to, to.
Logic procesory mam.
Tu, tu.
Logic procesory mam.
Tu, ru, tu, tu, tu. Lo. Jeszcze to tak, tak sobie słucham teraz tego wszystkiego, Logic to, Logic tamto, to normalnie niesamowicie jest.
Eee, kwarc redstone. No. A co my już tyle, tylko tyle mamy tego kwarcyku? Nie mam więcej kwarcyku tego?
Ja mam jeszcze dusz, dusz te?
Łopanie.
Ja mam jeszcze dwadzieścia osiem przy sobie.
Ale takiego zwykłego kwarcu?
Nie, już Nether Quartz Dust.
A, a to nie, to mi chodzi. Czekaj, to wezmę, wezmę tam z góry chyba jeszcze jest. Bo jak nie ma, to ja pierdyle. To będziemy musieli pewnie, kurczę.
Ale kwarc chyba był w, w tym.
Dyrył.
Yy, w Transmutation Table.
Tylko wiesz, ja, ja potrzebuję ten... Y... Ale ja nie potrzebuję, ja potrzebuję ten kwarc, kwarc z Applied, nie ten taki kwarcyk netherowy.
Aha. No to będzie szukanie.
I z tym może być właśnie, panie Dzingis, problem, bo chyba tutaj w skrzynkach też już nie mamy.
Czyli kolejny odcinek to będzie w poszukiwaniu kwarcu.
Mhm.
Nie no. Dobra, jeszcze dziesięć mi tego zostało.
Wszystko na to wskazuje. Ewentualnie będzie można zrobić jakiegoś live'iczka też. Bo to z tym...
No te, te lejwiczki to, <coughs> to nam wychodzą jak nie powiem co.
<laughs> No tutaj u góry nie ma.
To nie wiem dlaczego nie nazbierałeś.
A czy w tym stoliku mamy? Nie, bo ten stolik chyba nie przyjmuje tego kwarcyku. A nie, mamy. Czarny certus.
A i co? I co?
Aaaa!
I co?
Łe, łe. <laughs> No to nie będziemy się kopać.
Jesteśmy uratowani!
Tak, dokładnie.
Bocian!
<clears throat> Okej, mamy dwanaście sztuk tego. Ja będę mógł teraz zrobić to. A, nie mogę. A bo tak, nie mam tego. Okej, dobrze. Cyk, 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 cyk.
Dobra.
Onga.
No mam już zrobione. Będziemy mieli łącznie trzydzieści siedem.
Słuchaj, powiem ci, że jakbym miał, kurde, jeszcze
Co? Gdzie ty jesteś? Tu. Co byś miał? Co byś miał?
Calculation Processor. Tak, potrzebuję jeszcze jeden Calculation Processor.
I co będziesz robił?
To będziemy raczej mieć wtedy jedną, jedną karciochę.
O. Mam ci to oddać, ten, ten, ten print and calculation circuit, tą całą ścieżkę? Czekaj, to ścieżka, płytka.
A, tak, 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 jak najbardziej.
To, to masz, trzydzieści siedem tego mam.
O, elegancko, właśnie tego mi trzeba było teraz.
A?
Idealnie, idealnie, panie dzingis, się z tym pojawiłeś.
No widzisz, jaki jestem sprytny.
I będziemy mieć to, z tego mogę zrobić jeszcze jeden obwód taki. O, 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 o.
Patrzę na to, co tam się dzieje. I co? Gdzie ty?
Uwaga, czekaj, tutaj. Jeszcze tutaj, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj. Potrzeba. To, to.
Co ty tam robisz?
Trzy sztuki, dobra. I teraz z tych trzech sztuk możemy zrobić to, bo...
Szok.
<gasps> Glowstone. Mamy glowstone? Powiedzmy, że mamy glowstone.
W tym jest na sto procent tutaj, w stoliczku.
To jest, okej. Wezmę sobie sześć sztuk.
W naszym stoliczku jest dużo ciekawych rzeczy.
No właśnie widzę.
Coś za drzwi się dzwoni.
Czekaj, bo teraz, teraz ktoś do mnie dzwoni.
No ale to możemy się już pomału żegnać, bo jest...
Zadzwoń.
Yy...
Aha, no to dobra, to dokończymy to w przyszłym odcinku.
No. Dokładnie. Także na razie trzymajcie się.
Na razie. Yo.
Pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. I do kolejnego razu trzymajcie się. Pa, pa!
Pa, pa.